Witam Was serdecznie. Cieszę się, że mogę Was gościć na moim kanale. Dzisiaj polecam pyszną zupę warzywną gotowaną na mięsie z kurczaka z groszkiem cukrowym. Jest to bardzo smaczna, lekka, wiosenna zupa. Do zrobienia zupy będę potrzebować kawałki mięsa kurczaka, ja mam dwa bioderka, ziemniaki pokrojone w kostkę, marchewka i seler korzeniowy pokrojone w kostkę i jedna średnia cebula. Groszek cukrowy. Dłuższe strąki groszku cukrowego przekroję na pół, żeby po prostu nie spadały z łyżki w czasie jedzenia. Trochę śmietany, dwie łyżeczki mąki pszennej, sól, pieprz i trochę natki pietruszki. Gotowanie zupy zaczynam od ugotowania wywaru z mięsa kurczaka. Dodaję sól, pieprz i ustawiam na gazie. Ponieważ zupa będzie jasna, zbieram szumowiny, żeby w zupie nie pływały takie brązowe farfocle. Kurczaka gotuję w wywarze, aż będzie prawie miękki. Kiedy kurczak jest już półmiękki, dosypuję ziemniaki, marchewkę, seler i cebulę. Od momentu zagotowania warzywa gotuję przez około piętnaście minut. W międzyczasie zrobiłam pierogi leniwe. Link do pierogów leniwych umieszczę w opisie filmu. Do mąki dodaję dwie trzy łyżki śmietany i trochę mieszam. Dolewam około stu mililitrów wody przestudzonej. Zakręcam zakrętką, żeby wszystko dokładnie wymieszać.
Po piętnastu minutach warzywa są już podgotowane. Mogę dodać groszek cukrowy. Groszek cukrowy gotuje się około pięciu do siedmiu minut, dlatego trzeba go dodać na końcu. Dodaję jeszcze trochę soli do zupy i wlewam mieszaninę mąki i śmietany. Wsypuję około półtorej łyżki pietruszki zielonej. Zagotowuję i zupę mam już gotową do podania. Bardzo lekka, smaczna zupa, wiosenna. Naprawdę groszek cukrowy w takiej zupie jest pyszny. Idealna na ciepłe dni, kiedy nie chcemy jeść nic ciężkiego. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.